Siemanko na moim kanale, z tej strony Michał, witam was w pierwszym odcinku z otwierania kart. Oczywiście jak ktoś widział karty z tego pudełeczka, bo nie otworzę wam tego pudełeczka, musisz cofnąć się do tyłu. Paczka z odbica jest w pudełeczko, więc zobacz, ile kart tam było, ale mogę wam tajemnicę zdradzić, że tu jest kart 300, więc będę chciał nagrać filmy i przecież nagrywam te filmy. No i chciałbym was jeszcze poinformować, że tu jest kart 50, każda kubka to jest po 10, więc pierwsza kubka zaczynamy. A jeszcze wracając do tematu, to jest karta taka, paczka jest taka, a środek jest taki, przeczytam wam, ile trzeba mieć tych kart. 120 kart, zbierzcie wszystkie 4 karty w saszetce. Szukaj również karty specjalne. Więc wracając do tego filmu, więc takie karty muszą być, tak jak wam przeczytałem, 120 kart. Oczywiście zostaw łapkę w górę. No więc zostaw łapkę w górę i myślę, co jedna łapka to jedna karta. Oczywiście ja coś od siebie też dołożę, więc zostaw łapek jak najwięcej, jak najwięcej. Jak dobijesz 50 łapek, to będzie 50 kart i ja też od siebie jakieś karty dołożę, więc będzie film ciekawszy. Więc musisz zostawić łapkę w górę. Masz na to 24 godziny. Więc otwieramy pierwszy unboxing kart. Więc biorę kartę, no i zaczynamy otwierać. No i zobaczymy, ile kart będzie. A jeśli chcecie się dowiedzieć, skąd te karty dostałem, oczywiście ja tego nie kupiłem, tylko dostałem. Więc papierki położę sobie za pudełkiem, żeby nie śmiecić w moim pokoju. Więc karta taka jest, jaką widzicie teraz. No i następne karty są takie. Na pewno dużo się kart będzie powtarzać. Więc jeśli chcesz zobaczyć tamte karty, jako jesteś nowy i nie widziałeś, więc cofnij się do tyłu, wejdź na mój kanał i tam znajdziesz filmik z otwierania paczek. Oczywiście coś się na moim kanale dzieje i zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem koniecznie. No i to myślę, że dobijecie te 50 łapek. A jeśli nie dobijecie, to tak będzie odcinek i tak. Tylko napisz w komentarzu, czy chcesz więcej takich odcinków, czy nie nagrywać. To już od ciebie zależy. Taka karta.
O, poczekajcie. Zostawimy tak, że te błyszczące są. To zobaczymy, ile z 50 otworzę błyszczących, a ile takich zwykłych. Więc bardzo jestem ciekawy. Taka karta, taka karta, no i taka karta. Jakieś nowe się pokazują, widzę już. No i otworzymy sobie następną. Więc siądź wygodnie przed krzesłem, na krześle, zakrychę se weź, no i oglądaj ciekawy filmik. Ciekawy, ciekawy, bo na pewno Ci będzie interesować, jakie karty są. No i te karty już widzę, że powtórzyła się. Więc otwieramy dalej. Taka karta nowa. Taka karta. No i taka karta. Oczywiście, więc tego ciężko mi jest otworzyć te karty niż pokazywać. Więc no ciężko jest mi właśnie w tym. Więc zostaw łapkę w górę. Suba z dzwoneczkiem. No i pokazuję taka karta. Taka karta, o, taka, no przecież jest taka kolekcyjna, taka karta, no i taka. No i już następne karty są otworzone. Więc otwieram sobie już następną. A tam z tyłu już się trochę papierków zbiera. Więc zaraz będę miał problem za parę minut. Więc taka karta kolekcjonista, błyszcząca, następna. Tu kurde nogami jest taka karta, taka, no i jeszcze taka karta. Więc otwieramy sobie następną kartę. Oczywiście poczekajcie minutę, ja szybko otworzę. Nie będę pokazywał. Otworzę szybko kilka. No i wam pokażę, jakie te karty są, bo tak będę się wyginał, więc żeby filmik nie był taki za długi. Więc dajcie minutkę, ja tych kart nie widzę. Więc poczekajcie parę minut.
I ostatnia dziesiątka to jest karta. Więc ciekawy jestem, ile błyszczących kart się trafi. Oczywiście w dziesiątce. Już biorę wszystkie do ręki. No i zaczynamy. Tylko sobie ułożę. No więc zaczynamy. Błyszcząca karta na początek, więc do kolekcji nowa jakaś widać. Jedziemy dalej. Taka karta. Taka karta. Taka karta. Kładziemy na bok, bo tutaj już inaczej się poukładane. Więc taka karta. Taka karta, jakieś nowe karty. Więc napisz w komentarzu, czy ty też zbierasz takie karty. Przypnę ci serduszko. Oczywiście. Trochę na szybkiego tak pokazuję, że tak nie prosto rękę ustawiam. Więc wybaczcie. To jest tyle kart. No i teraz widzę, że błyszcząca karta. No i też z tyłu błyszcząca karta. Machnę szybko, na szybkiego już wam pokazuję takie karty. Oczywiście muszę sobie tutaj, żeby nie upadło nic. No i następna karta, taka karta, taka karta, taka karta, taka. Więc trochę mi się uda uzbierać tych kart. Więc bardzo dziękuję tej osobie, która mi to wysłała. Ale to jest specjalny odcinek z otwierania tych kart, więc i nowa karta błyszcząca, co widzicie. No i tutaj jedną kubkę przesuniemy sobie. Przesuniemy. I te też sobie przesuńmy. Zobaczymy, ile kubek uda się uzbierać w tych dziesiątce. No i teraz też na szybkiego otworzę 10 i pokażę wam, co jest w środku. Więc już otwieramy następne dziesiątkę. Więc pierw ja otworzę, tak jak było z przypadkiem tamtych kart, więc położymy sobie tutaj szybko, na szybkiego.
Ale myślę, że filmik się wam serdecznie podoba. Że obejrzacie do końca. Więc muszę to układać tak, jak wyciągam, żeby później nie kręcić ręki. A tak szybko, szybko, szybko. Trzecia saszetka, teraz czwarta saszetka. No i powoli, powoli otworzymy sobie tę saszetkę. Więc czekajcie, czekajcie cierpliwie. Więc będę na ziemię te papierki tutaj, bo tak za śmierć to znowu ten pokój tymi kartami. Ale co się nie robi dla was. Więc zostawcie łapkę w górę. Koniecznie. Nie wiem już, która tam saszetka jest, ale otwieram dalej. Ciężko się tę saszetkę otwiera niektórą. Niektóre tak łatwo słapie i od razu tak się ładnie, ładnie otworzy, a niektóra tak ciężko się otwiera. Ale co poradzę, to jest tak fabryka robi, no to się nic nie poradzi. Więc trochę się namęczę z otwierania tych saszetek, ale co ja poradzę na to. Więc już jest ostatnia trójka. No i zobaczymy, co będzie. Ciekawe, ile będzie tych błyszczących kart. Oczywiście. Trochę pokój to za śmierć, za bałaganie. Ale co ja poradzę na to właśnie. Więc ostatnia saszetka i to jest właśnie dziesiątka. No i zobaczymy, co będzie, jakie karty się tam kryją. Zobaczymy.
Ciekawy jestem, czy jestem pierwszym na kanale, nie tylko na moim, tylko ktoś jeszcze nakrywa takie unboxingi z takich kart. Napiszcie w komentarzu. Więc zobaczcie, ile kart tutaj jest. Możecie to teraz policzyć, ale mi się tutaj zdaje, że tu jest więcej kart. 10 razy po 4 to jest 40 kart, więc bardzo dużo. I więc pokazuję. Do góry nogami, jak zawsze karta musi być. Więc pierwsza karta, druga karta, jak widzicie. Więc już na ogień idźcie, taka karta. Widzicie sobie. Taka karta, taka karta, taka karta. Więc no i znowu powtórzyła się ta karta. Taka karta, taka karta, taka karta. Więc położę sobie na stole. Taka karta, taka karta, taka karta, taka karta, taka karta, taka karta. Więc będę wam szybko pokazywał do góry nogami. Więc no i tutaj widzę już nowa karta. Więc jeszcze tych kart jest w tysiące. Więc namęczę się na ten odcinek, ale co? To ja wszystko robię dla was, kochani. Więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Udostępnijcie filmik dalej. Więc koniecznie, koniecznie zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Tutaj jest błyszcząca, jeszcze tutaj jest błyszcząca, teraz nie wyciągnę, bo powtórzyła się. Niektóre karty się już widać, że tyle kart już otworzyłem, nie? I już się powtarzają. Więc zrobimy takie coś. Coś nowego.
Dobra, to więc to jest druga 40. Więc przesuwamy sobie tutaj, no i tyle. Weźmiemy sobie to i otwieramy. Więc zostaw łapeczkę w górę. No i znowu otworzymy dziesiątkę. Więc tu jest 40 i tu jest 40, 80 kart już o 80 kart na stole widzicie. Więc aby ktoś się zastanawiał. A ja już otwieram następną dziesiątkę. Więc następną 40 kart będzie na stole. Więc otworzymy sobie te karty powoli. Jedna ta karta to przepójcie tutaj, na druga taka źle pójdzie i tyle. Więc powoli sobie otworzymy. W następnym odcinku z tych otwierania kart chciałbym zrobić unboxing. Tylko nie wiem, gdzie jakoś ktoś mi pomógł znaleźć ten album, jak się nazywa. Lub ktoś w prezencie mi wyśle jako filmie. Z góry dziękuję. No i chciałbym nagrać taki filmik, jak te karty wkładam do tego unboxingu. Więc napiszcie w komentarzu. Więc następna karta. Otworzymy sobie ostatnią tutaj, otworzymy sobie paczuszkę. Mam do Was ważne pytanie, bo widzę, że każdy się będzie teraz nudził, więc ucinam filmik kałeczek, otwieram szybko te paczki, układam sobie tak jak są ułożone, no i poczekajcie parę minut, więc u Was to zajmie to 5 minut, 5 sekund, a u mnie to zajmie pół godziny, więc wstrzymam filmik. Więc jak widzicie, 3 tu były po dziesiątce jest i tu były te otworzone i jeszcze tutaj dychę trzymam przy sobie, więc pokazuję, jakie karty były w środku, więc taka karta, taka karta, taka karta, już tutaj jest magiczna karta, taka srebrna, więc pięknie się składa, taka karta, taka karta, taka karta, no i tutaj też już nowa karta, taka. Więc napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby były paczki już otworzone, czy chcecie, żebym otwierał to na odcinek.
Widzicie, takie karty są. Więc tutaj już jest nowa karta. Więc jak widzicie, tu jest taka karta. I tutaj wam z tyłu pokażę. Jest taka karta, więc dwa karty pod rząd pokazałem wam. Więc pokazuję wam dalej. Taka karta, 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 taka karta. Więc już dużo pokazuję wam tych kart. Taka karta, taka karta, to położę na bok. I tutaj magiczna karta, ta błyszcząca, i tutaj ostatnia karta, ta błyszcząca, to jest jeszcze taka. Więc dwa karty tutaj jeszcze trafiło. No i teraz taka karta, taka karta, taka karta, taka, taka i ostatnia taka karta, więc widzicie, ile było w tej 40 kart. Oczywiście 10 razy 4 to jest 40. To już zobaczcie, ile kart mi się udało otworzyć. No i jedziemy. No to jedziemy z następnymi kartami. Więc na ogień idzie już błyszcząca karta, więc taka karta. No i dobra, od przodu będziemy jechać, więc taka karta, taka karta, taka karta, błyszcząca zaczniemy na koniec. Taka karta, taka, taka, taka. Jakbym za szybko pokazywał, to musicie zatrzymać filmik. Więc takie karty, taka karta, Taka. I jeszcze, jakby ktoś nie wiedział, to zostaw łapek. Jedna łapka to już jest jedna paczka. Takie karty to właśnie były. I teraz te błyszczące wam pokażę. Taka karta, już jest nowe karty. I jak wam się staje, czy z tych kart uda mi się uzbierać już pakę, czy nie. Pakę znaczy chodzi mi, czy uda mi się uzbierać te 120 kart różnych. Bo jakby ktoś nie wiedział, więc ja otworzyłem na ten odcinek 50 saszetek, tak? 50 razy 4 to jest 200. Więc takie karty, jakie wam pokazuję, ale ja już mówię, o co mi chodzi. A potrzebne jest różnych 120. Więc 80 kart jest więcej otworzonych na ten odcinek. Więc jak myślicie, czy udało mi się zebrać te wszystkie karty? Z tych 50, z 50 otworzenia paczek. Dobra, to sobie położę, bo już nie mam jak złapać. Więc teraz jedziemy z tymi błyszczącymi. Taka karta. Teraz od tyłu. Taka karta. No i tę kartę już każdy kojarzy, bo już nieraz była. Lub mi się zdaje. No i teraz jedziemy. Taka karta. Taka. Taka karta. Taka. Taka karta. Taka. No i ostatnia karta taka, to już jest, pomyślcie, że tu, nie pomyślcie, tylko tu już jest, pokazałem wam kart różnych 160 kart. 160. Ale poczekajcie, bo jeszcze idzie druga 40, ostatnia na ten odcinek, która już tak mnie bardzo zmęczyła. No i więc nie, w przodzie właśnie. Więc karty są takie jak taka karta, taka karta, taka karta, więc kładę już na bok, błyszcząca karta. No i zaraz zobaczymy, wstrzymam filmik, ale poczekajcie, jeszcze to wam pokażę i zobaczę, ile kart się powtórzyły z tych błyszczących. Już mi się mylą te ręce.
Więc dwa karty padło, szkoda. Ale ja wam powiem, że te karty się powtórzyły, więc nie martwcie się. Więc już pokazuję wam następne karty. Taka karta. Taka karta. Taka karta. Taka karta. Taka. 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 Jak się filmik podobał, zostaw łapkę w górę. No i zobaczymy, ile osób będzie teraz chciało ten filmik. Napisz w komentarzu. Oczywiście dziękuję tej osobie, która mi to podarowała. Na pewno ten filmik ogląda. Serdecznie zapraszam, napisz komentarz. Lub jak chcesz animowo być, to nie musisz pisać tego komentarza oczywiście. Takie karty. Taka. No i zobaczymy teraz te błyszczące. Lub błyszczące zostawię sobie na koniec. Taka karta. Taka. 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 Karty są trochę pomieszane. Więc taka karta do góry rękami. Taka. Ostatnia karta to właśnie była. Z tych czerwonych. No i teraz wam pokazuję te, nie te niebieskie. Więc taka karta. Taka. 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 I taka. Więc zostaw łapkę w górę z chyba słoneczkiem i zaraz wam podsumowuję odcinek oczywiście. Więc teraz widzicie przed waszymi ekranami, tu jest 200 kart, tutaj w pudełku jest 250 i też tam są otworzone karty, więc jak otworzyłem paczkę, to musiałem otworzyć. Były znaczy otwarte, więc chcecie obejrzeć odcinek z tej paczki, jest w poprzednich filmach, więc zostawcie jedna łapka, to będzie jedna saszetka z kartami. Jeszcze chciałbym podziękować tej osobie, która mi to wysłała. Dużo, dużo zdrowia życzę. No i oczywiście będę miał parę odcinków z tego unboxingu. I jeszcze wracając, napisz w komentarzu, czy też takie karty zbierasz, napisz, jakie ci brakują. No i zostaw łapkę w górę. Jedna łapka, jedna saszetka. Oczywiście, abyś zostawił mi też suba z dzwoneczkiem. Też będę zadowolony i do następnego odcinka. Narka!